Alert, alert, odpalamy protokół oficjalne sprostowanie. Uwaga, to będzie trudny i bolesny moment dla naszego kanału. Musimy się przed wami do czegoś przyznać. Pamiętacie nasz ostatni ekscytujący alert o demograficznym boomie w rodzinie Mai Hyży? O tym, że spodziewa się swojego piątego dziecka, o jej planach na budowę drużyny piłkarskiej. No więc to była, jak się właśnie okazało, totalna, kompletna bzdura. Tak, daliśmy się nabrać. My, wy, cały Pudelek, cały polski internet, wszyscy. Jeden portal puścił plotkę, a reszta, w tym my, poszła za tym jak stado baranów. Fani przez cały dzień zasypywali Maję gratulacjami, a ona, ona spokojnie siedziała, czekała, aż drama i zamieszanie urosną do maksymalnego rozmiaru, a potem weszła cała na biało i jednym genialnym postem zgasiła wszystkich. Opublikowała zdjęcie swojego idealnie płaskiego brzucha i z anielską, udawaną niewinnością zapytała: dziękuję za wszystkie gratulacje, ale z jakiej właściwie okazji? To jest, proszę Państwa, mistrzowskie rozegranie sytuacji kryzysowej. Pozwoliła, żeby fake news o niej żył własnym życiem przez cały dzień, a potem zdementowała go w tak spektakularny i bolesny sposób dla mediów, że wygenerowała kolejnego, jeszcze większego newsa. Genialne. My w Alercie Celebryckim oficjalnie bijemy się w pierś. Popełniliśmy błąd. Jesteśmy tylko ludźmi. Ludźmi, którzy kochają soczyste plotki i czasem wierzą w nie trochę zbyt szybko. Wybaczcie nam. Ale ta historia to piękna i ważna lekcja na temat współczesnych mediów. Pokazuje, jak jedna nieprawdziwa informacja może w jeden dzień obieć cały kraj i jak sprytny celebryta może to wykorzystać na swoją korzyść. Więc oficjalnie Maja Hyży nie jest w piątej ciąży. Przynajmniej na razie. Ale po tej akcji jesteśmy pewni, że jeszcze nie raz nas wszystkich zaskoczy. Co myślicie o tej całej aferze? To kompromitująca wpadka mediów? Czy może celowa zagrywka Mai Hyży, żeby o sobie przypomnieć? Czekamy na wasze opinie. I subskrybujcie, a my obiecujemy przynajmniej próbować sprawdzać newsy dwa razy, zanim nagramy kolejny alert.